No Man's Sky, najbardziej oczekiwana gra niezależna tego roku, jest już na sklepowych półkach. Produkcja dostaje skrajnie różne oceny, to też nic dziwnego, że wielu z Was nie wie, czy wydać ciężko zarobione pieniądze. Aby Wam nieco pomóc, przedstawię dziesięć punktów, o których musicie wiedzieć, idąc do sklepu. Nazywam się Szymon Radzewicz, to jest Spider's Web T V, a przed Wami dziesięć faktów o No Man's Sky, o których warto wiedzieć. Zacznijmy od warstwy graficznej. No Man's Sky jest miłe dla oka, ale zawodzi od strony technicznej. Na grę patrzy się bardzo przyjemnie. Nienaturalna paleta barw w połączeniu z egzotycznymi elementami obcych planet daje magiczny efekt końcowy. Niestety, silnik graficzny ewidentnie nie nadąża za tym, co powinien widzieć gracz. Podczas latania statkiem tekstury doczytują się na moich oczach. Drzewa wyrastają spod ziemi, a góry formują się jak za dotknięciem magicznej różdżki. Wygląda to naprawdę przekomicznie. Może na pececie nie będzie tego problemu, ale na P S cztery ewidentnie przydałoby się więcej mocy. Na całe szczęście No Man's Sky działa stosunkowo stabilnie. Klatki na sekundę nie szaleją i nie skaczą, ale zostało to okupione ostrym ścięciem zasięgu widzenia oraz jakości tekstur. Te zbyt często są nieostre i rozmazane. Oczywiście w tej grze nie chodzi o grafikę, ale jeżeli ta jest dla Was najważniejsza, musicie mieć to na uwadze. Po drugie, No Man's Sky zmusza do nieustannego robienia tego samego raz za razem. Główne zadanie to dostanie się do centrum galaktyki. Rozpoczynając przygodę na jej obrzeżach, musimy znaleźć tyle surowców, aby napełnić bak futurystycznej maszyny. Skacząc z jednego systemu do drugiego, wyczerpujemy kosmiczne paliwo. Sytuacja zmusza nas do lądowania na kolejnych planetach, gdzie znowu pozyskujemy surowce. Przygotujcie się więc na mozolne i częste łupanie w kamieniu za pomocą multiurządzenia. Te można ulepszać, aby surowce zbierać szybciej i sprawniej, nigdy jednak nie będzie tak, że zasobów wystarczy Wam na długą podróż do samego centrum wszechświata. Po trzecie, w grze nie ma żadnego trybu wieloosobowego. Niestety można jedynie pomarzyć o kooperacyjnym zdobywaniu kosmosu wraz z kolegą. Dziwne o tyle, że w pierwotnej wersji No Man's Sky miało posiadać jakąś formę multiplayera. Nawet gdy gracze znajdą się na tej samej planecie, w tej samej bazie i w tym samym pomieszczeniu, nie zobaczą się. No Man's Sky to doświadczenie dla samotnego gracza, w dodatku takiego, któremu nie przeszkadza rutynowe, powtarzalne wykonywanie tych samych czynności na coraz to nowych planetach.
Po czwarte, latanie kosmicznymi pojazdami w No Man's Sky zostało do bólu uproszczone. W zależności od waszych preferencji to albo wielka zaleta, albo wielka wada. Gra jest na tyle ugrzeczniona, że nie da się nawet rozbić o powierzchnię planety. Autopilot zawsze będzie nas podnosił na moment przed kolizją. Jako gracz szkolący się w pilotażu na Elite Dangerous jestem nieco rozczarowany. Nie oczekiwałem symulatora, ale i tak zostałem zaskoczony prostotą, z jaką zostało potraktowane latanie kosmicznym statkiem. Zabrakło mi jakiegoś trybu alternatywnego dla bardziej wymagających graczy, który można by sobie wyłączyć w opcjach. Po piąte, walka w No Man's Sky jak najbardziej jest możliwa, ale obyło się bez fajerwerków. Wcześniej wspomniane multiurządzenie może służyć jako blaster do walki z mechanicznymi strażnikami. Ci znajdują się na każdej planecie, pilnując lokalnej flory i fauny. Jeżeli zbytnio rozrabiamy, drony i roboty zaczynają nas atakować. Niestety, strzelanie jest bardzo drewniane i bardzo toporne. Wymiana ognia nie daje żadnej frajdy. To konieczność, która przerywa żmudne wydobywanie złota z formacji górskiej w celu uciułania na lepszy wahadłowiec. Walczyć można również w kosmosie, ale tutaj także obyło się bez wodotrysków. O ile pierwsze kilka strąconych myśliwców przeciwnika daje wielką frajdę, tak potem kosmiczne konfrontacje zamieniają się w nieskomplikowaną, powtarzalną rutynę. Jak zresztą wiele innych elementów No Man's Sky. Po szóste, planet jest masa, ale każda z nich martwa. Większość z Was na pewno grała w Gothica albo Skyrim. Tam otwarty świat był pełen postaci niezależnych, które żyły własnym życiem. Bardzo brakuje mi tego w No Man's Sky. Jedyne, co rusza się wokół gracza, to bezmózgie zwierzęta. Te poruszają się chaotycznie i przekomicznie bez żadnego wyraźnego celu. Wszystkie napotkane inteligentne formy życia są przyspawane do swoich stanowisk. Stoją nieruchomo i nie zrobią niczego, dopóki się do nich nie podejdzie. Są jak manekiny ze sklepowej wystawy, które służą za punkty sprzedaży, naprawy i leczenia. Zapomnijcie o jakichś karawanach, grupach bandytów czy lokalnej milicji. To tylko pojedyncze kreatury przyklejone na stałe do ziemi. Po siódme, No Man's Sky posiada kapitalną muzykę. Za kawałki do gry odpowiada brytyjska grupa znana z grania instrumentalnej muzyki elektronicznej, świetnie pasującej do podboju kosmosu.
To jak gdybyście połączyli ścieżkę dźwiękową do Mass Effecta z rockowymi kawałkami. Bardzo przyjemne doświadczenie. Po ósme, nie przesadzałbym z tą niepowtarzalnością i oryginalnością każdego ciała niebieskiego. Zwiedziłem już kilka księżyców oraz kilkanaście planet. Chociaż każda posiadała jakiś wyróżnik, po pewnym czasie wszystko zaczęło mi się zlewać w jedną całość. Gra wykorzystuje bardzo podobne elementy i miesza je ze sobą. Mimo tego, nawet po kilkunastu godzinach gry, wciąż pozostaje mi ten dreszczyk ekscytacji, gdy wchodzę w atmosferę nowej planety. Ciekawość to główny motor napędowy tej gry, zaraz obok uzależniającego wykonywania tych samych, powtarzających się czynności. Po dziewiąte, w No Man's Sky jest coś takiego jak główny wątek fabularny, ale nie przywiązywałbym do niego większej uwagi. Dominującym zadaniem jest przedostanie się do centrum galaktyki. Tam ma znajdować się coś naprawdę ciekawego. To jednak nie jedyna zagadka i atrakcja przygotowana przez twórców. No Man's Sky oferuje kilka drzewek zadań. Przykładowo jedno z nich polega na podążaniu śladami dwóch innych pionierów kosmosu, z kolei drugie sprowadza się do wyznawania tajemniczej, kosmicznej siły, która kieruje naszymi dalszymi krokami. Pamiętajmy jednak, że tego typu misje fabularne to zaledwie dodatek. Zazwyczaj w branży jest tak, że to fabuła i scenariusz pchają gracza do przodu. W No Man's Sky jest odwrotnie. Historia swoje, my swoje. Cała galaktyka stoi przed nami otworem i przez cały czas jesteśmy stuprocentowo wolni. I po dziesiąte, gra na terenie naszego kraju została wydana w pełnej polskiej wersji językowej. Mamy zarówno polskie napisy, jak i polskie dialogi. To bardzo miłe zaskoczenie i realna pomoc dla graczy. W No Man's Sky są momenty, w których dokładne przeczytanie tekstu na ekranie jest kluczowe dla powodzenia misji. Tutaj polska wersja językowa jest jak najbardziej przydatna. Jeżeli gracie już w No Man's Sky, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej produkcji. Sam nie mogę się oderwać, ale wiem doskonale, że to nie jest gra dla każdego. Rozgrywka jest monotonna i żmudna, a graficzne niedociągnięcia nie powinny mieć miejsca. Ciekawe, jak będzie prezentowała się edycja na komputery osobiste. Teraz się z wami żegnam i zachęcam do subskrybowania Spider's Web T V. Cześć!